Standing underneath the lights.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie ze śniadankiem. Takie śniadanko. Jeszcze tutaj mam trzydzieści gramów serka. Mmm, niam, niam. Mąż przygotował. Dobry mąż. Wychowałam męża. Hihi. <laughs> No trochę prawda. Tak?
Nie.
Okej, to nie.
Nie.
Dziękuję. Patrzcie, jakie fajne auto stoi przed nami. Takie maleńkie, takie malutkie. Zagląda chłopak. Mi się wydaje, że lepszy wiatr to zwieje, co?
<laughs>
Ale nie widzimy, co to jest.
Admirał chyba, ale nie jestem pewien.
Jaki admiral?
No tak.
Coś tam England jest napisane.
Morris, coś tam.
Na górze jest plakietka tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Szkoda, że boku nie nagrywałam, jak jechał. Super. Siedzę w aucie, a powiem wam, że tak znowu strasznie wieje, że nie macie pojęcia. Przed chwilą widziałam samolot i się dziwiłam w ogóle, co on robi w powietrzu. No coś strasznego, huragan za huraganem. Długo nie padało, co? Masakra. Taka jesień zamiast zimy, nie?
Moja firma, się uczyłem nimi jeździć.
Prawda?
Tak.
Sama jesień zamiast zimy. Zimy nie ma w tym roku.
No ale jest zimno, jest naprawdę.
osiem stopni! W ogóle zobaczcie, jaka fajna data.
O.
Jezus Maria, jaka data. dwa dwa zero dwa dwa zero dwa zero. Hihi, dwunasta dwadzieścia dziewięć. <laughs>
Kiedyś była dwunasta dwadzieścia dwa.
Nie była. Bardzo wysoka woda w kanale. Na maksa wysoka.
No, same powodzie teraz w Anglii przecież wszędzie.
No, u nas na razie tfu, tfu, mamy szczęście.
Debilach.
Tak, dzień dobry, dzień dobry. Ogólnie właśnie pogoda jest taka, jak widzicie, bardzo wielkie powodzie w Anglii szaleją. My na szczęście mamy szczęście. <laughs> Masło maślane.
Idź dziewczynko.
My na szczęście... Myślałam, że ona z fajką, z fajką.
Co ty?
Mała gówniara.
dwanaście lat.
No toż to normalnie wziąć i w dupę pasem jeszcze.
No, no tak, tak. Dzieci będziesz bić, tak?
<laughs> Dzieci. Wiesz, trzeba mieć dzieci, żeby je bić albo nie bić.
Ładnie. No, ale już, no.
No, także tak, tak jak mówię, my mamy to szczęście, że no na szczęście e, daleko są od nas powodzie. A mamy gdzieś tutaj iska wokoło? Co? Nie mamy. Nie mamy.
Serio?
No bo ostatnio mieliśmy pojechać, nie pojechaliśmy. Okej.
Mamy.
Mamy?
Tak, w Kanok.
To daleko stąd?
I wiesz dobrze o tym, że jest.
No nie, no tutaj nie ma.
No, no tu nie ma, ale trzy mile stąd jest.
Trzy mile tylko? To po co ty stękasz? Trzy mile żonę swoją najkochańszą ma za...
No ja już wiem, co to będzie.
Patrzcie na niego, patrzcie.
Już, już wiem, co to będzie. Wejdziesz do tego iska i ja będę godzinę stał albo siedział na ten, a ty będziesz zachwycała się kolorem dywanu sznurka.
Ty nie będziesz stał, bo ty zawsze w Jysku siadasz na sofę.
No właśnie.
No.
No.
Także sobie posiedzisz na sofie. Jesteśmy już przy Aldiku.
To co, najpierw do Jyska może?
Tak? Okej.
Ja nie wiem, jak stąd się jedzie do Jyska.
No to włącz nawigację. Daj mi, ja zaraz włączę. Ty nie włączaj lepiej. Ty nic lepiej nie dotykaj. Ale już długo nie byliśmy w Jysku, co?
Boż. No, w Ikei pewnie też. Też do Ikei chcesz?
Do Ikei bym chciała, po tą matę by mi pasowała ta taka.
Ale byliśmy dopiero, co kupiłaś poduszki.
Ale zapomniałam o tej mapie, bo mnie zmyliłeś.
Jakiej mapie?
Mapie, macie, bo mnie zmyliłeś i mnie, wiecie jak mnie zrobił w bambuchu ostatnio w Ikei? Zabrał mnie, moja wina, bo musiałam iść do toalety.
Nie, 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 nie. Sama się zrobi, sama się zrobiłaś w konia.
Tak, dobrze. Ale <laughs> ty siedziałeś cicho i nic nie mówiłeś.
A co? Nie siedziałem, tylko szedłem za tobą, jak, jak za panią matką idzie pacierz gładko.
No, y, chciało mi się iść do toalety, poszliśmy do toalety i wyszliśmy i nic mi nie powiedział i nie poszliśmy normalną drogą, tylko skrótem, że y, pół Ikei nie widziałam.
Ale dobrze wiesz, co jest w tej Ikei, bo widziałaś tą Ikeę chyba już dwadzieścia milionów razy.
I później... Tak, ale właśnie chciałam te rzeczy i dopiero później przy kasie sobie myślę, kurde, no nie mam tej maty nigdzie.
Ja, wiesz, ja nie, ja startuję petycję niedługo o zamknięciu Ikei w, w Birmingham, bo to nazywa się Birmingham, ale jest Walsall.
Było jest Wolverhampton.
Tak, zamknąć w cholerę, żeby więcej życia ludzie mieli, a nie chodzenie w kółko jak, jak po sznurku. Co to jest?
Ja tam lubię.
Co to za sens jest?
O, jakie białe kwiatki już.
Hmm.
Ja tam lubię chodzić, ale właśnie wiecie co, tak się zrobiłam w bambuko, no i poszłam. I ja, ja za Radkiem jak ze sznurkiem, a nie on za mną jak ze sznurkiem. Yy, I poszłam i dopiero przy kasie myślę, ty, ja nie mam tej maty takiej, wiecie, chcę, tak, chcę taką matę, taką naturalną, naturalną zrobioną, bo chcę na to postawić tego króliczka, co wam ostatnio pokazywałam. I przy kasie dopiero, kurde, przecież my żeśmy pół Ikei nawet nie przeszli.
I bardzo dobrze.
A Radek, chcesz to się wróć, a doskonale wiedział, <laughs> ty, to że śmieszku, ten twój uśmieszek.
Tak chodzimy, zawsze się idzie prosto, albo prosto i trochę w lewo, żeby przejść przez całe te wszystkie kurde pokoje, kuchnie, łazienki.
Jezus. Czyli doskonale sobie zdawałeś z tego sprawę.
A Jola mówi, to chodź pójdziemy tutaj w prawo. A sobie myślę, okej! Idziemy. I poszliśmy w prawo, a ona do przy końcu, o to już koniec jest? No, no tak. No sama chciałaś tutaj skręcić. Ja nie chciałam. Chciała, ktoś się hajta.
Jej, ktoś się hajta.
Jak bardzo brzydko powiedziane jest hajta się.
No, ale mniejsza z tym. Także będę musiała jeszcze na pewno się wybrać do Ikei po te takie podkładki na stół, ale to nie teraz, to nie jest mi tak potrzebne. I tyle.
Może w Jysku będą.
W Jysku też mogą być w Jysku, bo Jysk ma takie naturalne rzeczy. Eee, także tak, jedziemy do Jyska i zabieramy was ze sobą.
<sighs> Nie.
A ja karty nie wziąłem. <laughs> O, patrzcie, leżą kili. Wow.
piętnaście lat razem. I za każdym razem robi mnie w bambuko.
piętnaście lat za długo.
Za każdym razem jedziemy na zakupy. O, no to może do tego sklepu fajnego pojedziemy, gdzie trzeba wydać dużo pieniędzy. O, ja głupia, zapomniałam karty.
O, ja głupia, nieszczęśliwa, jakby to miało znaczenie, co jest twoje, to jest i moje, a moje i też twoje. Pieniądze mamy wspólne.
O, ta.
No, co to za mina?
No, mam wyjście?
No, spróbowałbyś nie mieć, byś nie miał zaraz czwartej rocznicy ślubu.
No. Eee, czwarta rocznica to żadna rocznica. Piąta jak będzie, to, to ci kupię pierścionek.
Nie chcę, ja mam, ja nie chcę pierścionków. A czy chcę jeden z Pandory pierścionek?
A ci?
Podoba mi się takie...
Które?
Mm, taki jeden mi się podoba, także...
A hollow?
Co?
Hollow? Hollow ring?
Nie, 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 inny mi się podoba. Taki jak niby obrączka, taki w serduszka.
Dostaniesz no, na podwójny.
A ja nie chcę pod choinkę. Pod choinki już sobie go dawno kupię. Jak mi się dalej będzie podobało, myślisz, że będę czekała na ciebie.
No, myślę, że powinnaś na mnie czekać.
O, dobra.
Żeby, żeby to mąż ci kupował e, ten bieliz, bieliznę i, i...
No to dobra, to zaraz, to zaraz możemy skończyć zakupy i możemy pojechać do Pandory.
Nie, najpierw pojedziemy do domu i weźmiemy twoją kartę, potem pojedziemy do Pandory na zakupy i jeszcze mi auto zatankujesz. Co ty na to?
Aj tam, oj tam, myślę, myślę, że to nie jest dobry plan.
O, oj tam, oj tam.
Jak mówisz, że mąż ma kupować, no to mogę męża zabrać na zakupy.
Czy wy, kobiety, które oglądają ten kanał, czy wy też tak swoich mężów robicie w bambuko wiecznie? Tak po cichu, bo mąż na pewno nie czyta komentarzy. Czy, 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 jestem ciekawy, czy wy wszystkie robicie tak samo jak moja Jolka?
Ale co to jest za bambuko? Kochanie, to było mówione w... Akurat, no nie, no my nie mówiliśmy, bo my nie mieliśmy kościelnego ślubu, no ale to wszystko...
W zdrowiu i chorobie? Aha, widzisz, widzisz? I oszukujesz mnie i to jest powód do rozwodu i z twojej winy, bo jestem robiony w bambuko.
Ale to wszystko o to samo chodzi. W biedzie i w bogactwie, bebe. We wszystkim.
No, ja tego absolutnie nie mówiłem.
Ale to jak powiedziałeś tak, no to, to z tym się liczyłeś.
Chyba tędy do pracy będę jeździł, wiesz?
Tędy do pracy będziesz jeździł? Czemu?
No, bo jest chyba... nie ma takich korków dotąd.
Ja nagrywam, czemu przeklinasz?
O, sorry, Judith.
Ty przeklinaczu, ty.
Nie, bo, bo nie ma takich korków, a...
Ale nie jest tu fajna droga. Tutaj by się ciężko mi wyjechało.
Jol. Tirami tutaj jeszcze. A czterysta sześćdziesiąt i wyjedziemy. No, super, tak.
Dobra, rozłączam się.
A po co?
Bo boli ręka.
No, także y, powiedzcie, czy wy też tak mężów robicie chłopaków w bambuko jak moja Jola.
Ja, to wcale nie jest bambuko, ty się powinieneś cieszyć, że możesz mi coś kupić. Gorzej jakby mnie nie było i byś nie miał na kogo pieniędzy wydawać.
Ale bym miał kasy.
No, ciesz, ciesz się, że no i tak masz.
Ja pie, ale byłbym bogaty.
To wolisz bogactwo, przekładasz bogactwo nad żonę?
Czekaj, gdzie ja jestem?
Małe te narożniki, sprawdzałam, ale one są bardzo małe. Ładny kolor sofy. Idziesz spać? Okej. <laughs> Świetna mata podłogowa w Jysku. Już jesteśmy po Jysku, moi drodzy. Akurat były szafki, które chcę mieć jako szafki nocne. Wiem, że jeszcze nie mam sypialni.
Wreszcie koła się
Ale szafki nocne już mamy. Kupiliśmy szafki nocne i jedną białą poduszkę. I wyobraźcie sobie, że teraz tutaj jak siedzicie, gdzie my jesteśmy w Cannock, tak? To nie wiem w ogóle, co to jest, ale jest taki budynek i jest normalnie Worwex, czyli Thermomix tam. I nie wiem, czy to jest jakiś ser... No nie, no skąd serwis? Ciekawe, co to jest. Normalne, takie były drzwi do publiki, nie?
Mhm.
Hmm.
Będę musiała obczaić.
Nie, nie obczaję. Nie obczaję. E, dobra, jedziemy teraz na zakupy, a powiem wam, wiecie, ja wam mówię, że czasami mam chorobę komunikacyjną, a czasami nie. I dzisiaj to po prostu nie daje rady. Tak mi się chce wymiotować, że... że normalnie szok, także jak najszybciej trzeba jechać, ale strasznie. A w Jysku fajna sofa, tylko no materiałowa. Ja nie.
Albo, albo musimy oskalpować Lunę,
I kolejnego ewentualnego kiedyś psa.
albo kupić skórzaną termo, termospankę.
Derma, nie chcę prawdziwej skóry. E, także no, sofy na razie zostawiamy. Na razie dalej nie kupujemy. O, zobaczcie, jakie piękniejsze Waldim. O, ależ piękne. O, ale mam, no to nie kupuję. Nowe spanko dla Luny do salonu. Kupione. Na salonach będzie spała. Mm-mm.
Ja razem z nią.
A ty razem z nią na tej poduszce? No przyda się, o Boże, jak wieje. No i oczywiście po zakupach, kochani, żel antybakteryjny. Dziś ostatnio przeczytałam, że koszyki takie właśnie zakupowe to największe skupisko bakterii, bo nigdy nie są myte.
Tak.
Także żelik, kochany żelik.
Kochany żelik, dawaj tutaj łapki dawaj.
No, ale niewiele już, dziękuję.
Tyle wystarczy.
A fajne są te żele z Aldika. Ładny zapach i nawilżają.
No, to ja wziąłem, te, te przezroczyste nie są takie fajne jak te kremowe.
No, tam to białe lepsze, no.
Tamte białe są jakieś takie.
Lepsze, okej, bye. Co to?
No, daj, daj telefon, ja chcę zobaczyć twoją minę, jak zobaczyć, co to jest.
Coś głupiego?
Tak. Dobra, otwieraj, nie patrz.
Boże, jest mi tak zimno, tak się strasznie źle czuję, że masakra.
No już włączyłem ogrzewanie, no nie przesadzaj. Me.
Zwariowałeś, ty będziesz to jadł?
Nie.
Będzie leżało. I kupiłam żonkile.
Też do jedzenia?
No właśnie, patrzcie, co jest napisane. Do not eat.
Ta, a, okej.
Widzisz?
No to nie można jeść chyba.
Patrzcie, jaką cudną poduszkę kupiłam w Jysku. Śliczna. Co? Jest po prostu piękna. Nie do leżenia, no bo są jakieś tutaj ćwieki, ale rewelacja. Z tyłu jest taka zwykła i taka fajna, bo taka mocno wypchana. Lubię takie poduszki mocno wypchane. Śliczna. Chyba siedem funtów kosztowała, czy coś w tym stylu, także spoko zakup.
Chyba trochę za duże to łóżko dla Luny. <laughs> Tak, trochę za duże chyba to łóżko dla Luny będzie tam. Tak, za duże dla ciebie. <laughs> Trzeba drugiego pieska jakiegoś, którego nie będziesz gryzła, no. Chyba jej się podoba, co?
Chyba tak.
<laughs> Zobacz, jaka zapadnięta w ogóle. Spanie z Aldika dwie dychy kosztowało. A takie grube, porządne. No. Fajnie, po bokach ją chyba opatula i cieplutko.
Chyba tak.
O, misiulka moja ukochana. Patrzcie, jakie ciacho dietetyczne. Krem, biszkopt, bita śmietana i truskawki. Mm. Tak z Radziem szukaliśmy i szukaliśmy czegoś do obejrzenia na Netflixie i po prostu nie ma nic, prawda? Teraz,
osiem funtów miesięcznie za nic.
teraz oglądamy co? Narcos?
No, dupy nie urywa jak na razie.
No, bo ty nie lubisz takich ogólnie.
Tym bardziej, że jest połowa scen już zapowiedzieli, że jest zmyślona.
No ty ogólnie nie lubisz takich filmów i jak słyszycie, nie wiem czy słyszycie, robi się popcorn w mikrofali. Strzela. No ale kiszka, bo naprawdę nie ma co obejrzeć. Co oglądać na Netflixie albo na innych gdzieś jakiś... Gdzie jeszcze można coś obejrzeć?
W kinie.
No w kinie, mieliśmy iść do kina. Właśnie musimy poszukać takiego kina, gdzie u nas jest takie kino, wiecie, że się tak aż wykłada i można sobie poleżeć. Chciałabym iść do takiego kina, chociaż nie, bo Radek zaśnie, to będzie wstyd, bo zacznie chrapać i będzie wstyd.
<laughs> A co w tym złego?
Dużo.
Jest łóżko, to znaczy, że można spać, tak czy nie?
Tak, zawsze jak na wakacjach jesteśmy i gdzieś koło basenu sobie zasypiali, to zaczyna mi chrapać, pochrapywać.
No. Dobrze.
Mhm. To znaczy, że się relaksujesz. No, w sumie.
Tak, a ty, a ty mówisz, że o, nie chrap, wstyd. No ale co w tym złego, no? Ja nie rozumiem twojej an-
To, że się nie śpi w ciągu dnia na plaży.
antycypacji.
Antycypacji mnie nie rozumiesz. Boże, ty mój drogi.
Nie mogę sobie słów powymyślać.
No.
You are clueless.
Clueless?
Clueless.
A, wyłączyłeś już tamten serial.
Tak, bo mnie wkurza. Mówię ci, że bzdura, że...
Jezu, i wiecie co, jego wszystko wkurza, tylko jego Radka tylko nie wkurza Family Guy, Futurama i jakiś teraz jeszcze nowy serial taki sobie wymyślił bajkowy z głowami jakimiś jak macki. Masakra z tobą jest. I całe bajki.
Final, Final Space.
Jak ładnie na światło odbija z ogrodu przez okna tam z tyłu, widzicie? Ślicznie to wygląda. Moi drodzy, już jestem wykąpana i zaraz będę szła spać, tylko wam chciałam pokazać płyn micelarny, którego obecnie używam. Świetnie dobywa, wszystko fajnie, fajny skład, wegański, e, dla bardzo wrażliwej skóry, niby bez spłukiwania, chociaż ja zawsze spłukuję, ale powiem wam, że oczy po nim to tak łzawią, jakbym normalnie płakała z jakiegoś bardzo wielkiego powodu, smutnego.
Oczy czarne.
Tak. Także, e, no nie mogę niestety polecić, a wygląda pięknie, zobaczcie, taka lekarska buteleczka. E, co prawda też go musiałam płukać, e, żeby wam go pokazać, bo od y, pary w łazience po prostu takie były na nim zacieki. Ale no, no niestety, ja nie polecę.
I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You.